Święta Dziewico, łaski skarbnico, do nieba prowadź nas, Maryjo.
Ave Maria. Rozpoczął się w końcu październik, bardzo wyczekiwany przeze mnie czas, bo już od kilku miesięcy czekałem na to, aż będziemy opowiadać o naszej mamie, o Maryi. Taki czas, kiedy na naszym kanale będzie codziennie wieczorem o godzinie dwudziestej kolejny odcinek mówiący o Maryi i będzie to bardzo na różny sposób. Dzisiaj taki odcinek bardzo startowy, kim jest Maryja, taki w ogóle, żeby rozpocząć te, te nasze rozważania. Chciałbym też dzisiaj Wam powiedzieć, co nas będzie czekało w ogóle w ciągu tego miesiąca, na co warto czekać. No myślę, że na wszystko warto czekać, bo chciałbym, żeby to była bardzo kompleksowa seria. Będzie ona troszeczkę właśnie tak zza biurka, yy, z laptopem przede mną, ponieważ nie chcę tutaj mówić nic od siebie. Chciałbym, żeby to było jak najbardziej katolickie, jak najbardziej zgodne z tym, co mówi Kościół, ponieważ dzisiaj na temat Maryi mówi się bardzo na różne sposoby, albo się w ogóle nie mówi, albo się źle mówi, albo pewne rzeczy się troszeczkę yy, mówi, no właśnie w taki sposób, że niektórzy mogą się zrazić albo pomyśleć, że to Matkę Bożą, no to jakoś nie za bardzo chyba warto się nią interesować, bo to jest może jakieś nawet takie niezbyt miłe Panu Bogu. Dlatego chciałbym, żebyśmy w ciągu tego październikowego naszego czasu, wieczorowych spotkań, już będzie coraz ciemniej wieczorami, więc będzie też taka okazja, żeby usiąść przed komputerem, te- telefonem czy czymkolwiek tam siedzicie. I tak na spokojnie, bo różne te serie były, różne czasami bardziej zwariowane, niektóre bardziej jakieś takie spontaniczne i też oczywiście dalej one będą. Chciałbym o Maryi powiedzieć tak normalnie po katolicku. No i tak, kim jest Maryja? Maryja jest, no właśnie, może zacytuję tutaj jako taką, taką zachętę, zanim przejdziemy sobie do pokazania właśnie, od jakiej strony będziemy mówić, kim jest Maryja. Słowa świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort, no, którego czasami różnie niektórzy odbierają. Ja przyznam, że miałem styczność z jego dziełem traktat o doskonałym, prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Marii Panny w seminarium. Wtedy po raz pierwszy przeczytałem, pamiętam, byliśmy w seminarium w Gidlach i tam nasz wtedy przeor, wtedy Dominikanów, dał każdemu z nas klerykom taki, taką, taki egzemplarz traktatu. No i na drugim roku traktat przeczytałem. Przyznam, że bardzo on mnie do Matki Bożej zbliżył, chociaż mam świadomość, że wielu ludzi też oddala. Więc o świętym Ludwiku, o doskonałym nabożeństwie będzie również, ale myślę, że warto jego zacytować tutaj na początek, tak troszeczkę też mistycznie, bo on tak mówi też o Maryi.
A pokażemy też sobie, że to nie do końca tylko cała mistyka, ale bardzo realne, konkretnie nasze życie również tutaj o Maryi jakoś to się wszystko wiąże. To posłuchajcie. Tak to będzie wyglądało, że za jakiś czas będę cytował, dlatego że chcę, żebyśmy rzeczywiście opierali się na źródłach. Na tyle, ile jest to możliwe. Postaram się te źródła Wam tu przytoczyć w taki sposób, żeby one były zrozumiałe. Naprawdę mamy tutaj dużo materiału na niektóre treści, więc będę wybierał. Może niektóre treści dam w opisie. Zobaczymy jeszcze. Najpierw święty Ludwik o Maryi. Jest ona rajem ziemskim nowego Adama, w którym on się wcielił za sprawą Ducha Świętego, aby dokonać w nim niepojętych cudów. Jest ona wielkim i cudownym światem Boga, mieszczącym w sobie niewypowiedziane, niewypowiedziane skarby i piękności. Jest wspaniałością Najwyższego, w której ukrył on niby we własnym łonie Syna swego jedynego, a z nim wszystko, co najdoskonalsze i najcenniejsze. Maryja jest kimś naprawdę niezwykłym. Bardzo mi na tym zależy, żeby każdy z Was, który ogląda ten kanał, poznał ją. Mam nadzieję, że te filmy posłużą nie tylko w tym czasie, ale może w wielu też jakichś różnych waszych debatach z różnymi ludźmi, którzy, które będziecie toczyć, właśnie po to, żeby pewne rzeczy wyjaśnić. Skąd się w ogóle wziął pomysł na tą serię? Kim jest Maryja? Właśnie o Maryi nigdy dosyć, taka nazwa. To jest cytat oczywiście świętego Bernarda. Stąd też taka nazwa, żeby, że o niej nigdy dosyć w mówieniu. Obserwuję katolicki internet, czy może bardziej to trzeba nazwać chrześcijański, bo czasami mimo tego, że są to może z nazwy katoliccy publicyści nagrywający czy głoszący, to różnie to wygląda z tą katolickością w, tych, w tym głoszeniu. I chodzi o to, że spotykam się też właśnie z tym, że wielu ludzi nie wie, kim w ogóle Maryja jest. I kiedy z Kariną przygotowywaliśmy dla Was te treści, też prosiłem ją, żeby pomogła mi zebrać materiały, dlatego już pozdrawiam Karinę i, i dziękuję jej teraz za, za tą pracę, którą wykonała, bo dzięki niej też mi jest dużo łatwiej teraz pewne rzeczy dla Was przedstawić, bo mam źródła, nie muszę tego już szukać. No i też Karina miała, mm, mówiła, że będzie pytała różnych ludzi, swoich znajomych, yy, co by chcieli w takiej serii o Maryi usłyszeć. I nieraz padała odpowiedź, że cokolwiek, bo ludzie w ogóle nie wiedzą, kim jest Maryja. To jest takie jakieś wielkie, wielkie zaniedbanie. Ja czuję, że ona też bardzo chce, żebyśmy o niej mówili, szczególnie w październiku, żeby mówić o niej właśnie tak, jak jest. Więc może tak, ten odcinek jest taki startowy tak naprawdę dzisiaj, jeszcze nic nowego nie usłyszycie, albo starego, tylko na nowy sposób, od nowa. Bardziej dzisiaj chciałem, żebyśmy zobaczyli, co nas czeka. I tutaj już sobie odpalę na spis tematów. Rozpisałem te tematy na trzydzieści jeden odcinków. Pamiętacie w ogóle, może też tutaj przy okazji zrobię małą reklamę dla osób, które są nowe na kanale. Była w maju taka seria Poszukiwacze Drogocennej Perły. Ona miała troszeczkę inny wymiar niż ta seria. Jak ktoś bardziej chce tak mistycznie, modlitewnie porozmawiać o Maryi, to bardzo serdecznie zapraszam na tamtą serię. Jest też trzydzieści jeden odcinków. Napisałem taką litanię. Yy, oczywiście nie jest do publicznego odmawiania, bo to jest taka prywatna litania, ale do drogocennej perły. Oczywiście każdy z nas mógłby dopisać jeszcze wiele innych tytułów Maryi, ale do każdego z tych tytułów dałem taki komentarz, jak można ten tytuł rozumieć. Teraz w październiku też ruszą już od soboty takie cztery odcinki o tym, jak budować relacje z Maryją, co myślę, że to jest bardzo potrzebne, bo nie tylko warto się nią zachwycić, ale też właśnie zbudować z nią relacje, to jest bardzo ważne. Będę bazował na, na tym, co udało mi się jakoś odkryć w czasie mojej pracy magisterskiej na temat mariologii księdza Franciszka Blachnickiego. Jak on mówił o Maryi, odkryłem wtedy jakiś taki geniusz tego, tego kapłana, który, który rzeczywiście w tym, co, co mówił o Maryi, jakoś zebrał wszystko w jedną taką całość i jest to tak, jak się to po prostu zastosuje, to będzie się święty, naprawdę. Warto posłuchać o tym, jak budować relacje z Maryją, ale też my mamy jako ludzie wierzący takie, myślę, że duże braki pod kątem takiej podstawowej wiedzy, stąd ta seria. I co będzie? Pierwsze cztery odcinki, potem oczywiście, czyli do piątego, będziemy sobie omawiać dogmaty maryjne. Cztery dogmaty maryjne o Maryi jako Bożej Rodzicielce, Matce Bożej, Maryi jako dziewicy, niepokalanej poczętej i w niebo wziętej. Co to jest dogmat? W następnym odcinku też, żeby sobie to wyjaśnić. No i zobaczymy no właśnie o tym, co to znaczy, że Maryja jest Matką Boga, że jest dziewicą przed, w trakcie i po urodzeniu Chrystusa, że jest niepokalanie poczęta, co z tego wynika. I gdzie jest teraz Maryja, co to znaczy, że została w niebo wzięta, o tej fizycznej śmierci. Potem porównamy sobie, czy, co to znaczy oblubienica Słowa, oblubienica Ducha Świętego, co znaczy, że jest Matką Kościoła, czy jest współodkupicielką. Czemu czcimy Maryję w ogóle w Kościele? Dlaczego jest tak ważne miejsce ma w Kościele katolickim? Czy się można modlić do Maryi? Też powiemy sobie o Maryi, czy, jest, czy wiara w Maryję jest nam potrzebna, czy też da się być katolikiem nie wierząc w Maryję, w sensie nie modląc się do Maryi, o maryjności Kościoła katolickiego, na czym kult Maryi nie polega, o dewocjonaliach to też szczególnie, tu mi się tak kojarzą od razu te w, takie w Częstochowie u nas są sprzedawane e, buteleczki na wodę święconą z Maryją, co ma korek taki zamiast z korony zrobione, to takie, to o tym trochę sobie powiemy. Czy Maryja mogła się nie zgodzić? E, mm, także o miejscach pątniczych związanych z Maryją i powiemy sobie o różnych modlitwach maryjnych. Zdrowaś Maryjo, pod Twą obronę, witaj Królowo, potężna niebios Królowo i pomnij Najświętsza Panno Maryjo. To będzie jeden odcinek czternastego.
czternastego października, potem o różańcu piętnastego, o szkaplerzu, o obrazach, o pieśniach, pielgrzymkach, czuwaniach, pierwszych sobotach, o litanii loretańskiej i dominikańskiej, nowennie, godzinkach, akatyście, o całkowitym oddaniu się i potem co jest o Maryi w Piśmie Świętym, w Soborze Watykańskim drugim, Marialis Cultus Pawła szóstego, Redemptoris Mater Jana Pawła drugiego, innych adhortacjach jeszcze, Signum Magnum, o sanktuariach maryjnych w Polsce, sanktuariach maryjnych na świecie, o Fatimie i objawieniach w ogóle, ale szczególnie o Fatimie, o Medjugorje, jak na to patrzeć i moje świadectwo Maryi na koniec w moim życiu z Maryją. Jak to się stało, że w ogóle jest tak ważna w moim życiu? O tym chcę wam też powiedzieć, ale to dopiero na samym końcu. No, jak już będziemy mieli taką całość, tej, tej, przejdziemy tą wspólną drogę, to wtedy wam opowiem. No i to jest właśnie ten nasz rozkład jazdy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, bo są, tak naprawdę to jest pierwszy odcinek, nagrywam. Nie nagram wszystkich naraz, trochę też z racji tego, że nie mam na to czasu, żeby nagrać wszystkie naraz, ale też chodzi o to, żebyście mieli możliwość dodawania swoich propozycji tematów, bo część pewnie z nich już jest. Staraliśmy się naprawdę długo, żeśmy o tym myśleli i, i pytali różnych osób, co jeszcze można byłoby dać, jakieś te pomysły nowe dochodziły, ale mam świadomość, że pewne rzeczy jakoś może są jeszcze nieujęte. Może są rzeczy, które szczególnie chcielibyście usłyszeć, bo są, można położyć akcenty bardzo różnie. I jeżeli macie jakieś takie szczególne rzeczy, które byście chcieli, żebyśmy sobie w czasie tej serii poruszyli na temat Maryi, to piszcie w komentarzach koniecznie, czy tutaj na YouTubie, czy na Facebooku, czy gdzie indziej. No ale myślę, że tutaj najlepiej. Wtedy postaram się też tematy, szczególnie te tematy rozwinąć, tak żeby to było dla Was. No i niech taki YouTube też w końcu ma taką serię, bo tak jak patrzę, to nigdzie nie znalazłem, przynajmniej nie słyszałem o czymś takim, że coś takiego jest. Tak kompleksowo o Maryi. Październik mamy, trzydzieści odcinków, damy radę, myślę. Proszę o modlitwę, bo wiem, że tutaj już zły próbował <laughs> nieraz tutaj jakoś kłody pod nogi rzucać nam. No jest to oczywiście wyzwanie o Maryi mówić, bo to jest rzeczywiście przez nią przyjdzie zwycięstwo. Jak mówił też chyba kardynał Hlond, to mówił, że zwycięstwo przyjdzie przez Maryję, zresztą nie tylko on, to wielu świętych mówiło. No i tak będzie, dlatego trzeba o niej mówić, trzeba ją poznać i pokochać po prostu. Taka jest, taki jest cel tej serii. Więc pozdrawiamy tutaj razem z Maryją w pierwszego października w, w wspomnieniu świętej Tereski. Yy, zaraz zabieram się do nagrania jakichś tam kilku odcinków dla Was już i potem zobaczymy, co tam, jak Wam się to spodoba, czy Wam się nie spodoba, jak to też piszcie. Ewentualnie będziemy pewne rzeczy modyfikować. Tak jak mówię, będzie to takie trochę siedzone yy, z laptopem przed sobą i z dokumentami, i z treściami, bo chciałbym, żeby to rzeczywiście było takie na poziomie, nie tylko jakieś takie moje jakieś tam wymysły czy, czy wyobraźnia, czy sposoby mówienia o Maryi, ale żeby to rzeczywiście było kościelne jak najbardziej. To z tego y, Torunia już, bo jestem już w Toruniu, y, też spod sanktuarium Matki Bożej Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła drugiego z Akademików Was pozdrawiam serdecznie i błogosławię na ten dzisiejszy wieczór, pierwszego października. Mam nadzieję, że na różańcu już byliście. Jak nie, no to już, no to co, w domu, bo już dwudziesta przecież jest, no to już po dwudziestej, piętnaście po dwudziestej dochodzi. No nic, błogosławię Wam na tę dobrą noc dzisiaj. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Amen, amen, amen. <laughs> Ave Maria. Do zobaczenia już jutro.
Święta Dziewico, łaski skarbnico, do nieba prowadź nas, Maryjo.